Sam wygląd telefonu nic dla mnie nie znaczy kompletnie. I
Dobrze, to teraz kontruję twoje. Dobra, to wygląd telefonu się nie zmienia. Że mnie to denerwuje to, że wychodzi ci gościu z Apple'a, który śmiesznie stoi, który ma oczywiście dłonie skrzyżowane w trójkąt i nagle czujesz, że on zaraz coś ci takiego walnie, że po prostu ci kopara opadnie, a on nagle mówi, wprowadzamy nowe kolory.
procesor będzie nowszy, nie?
Albo do iPada dodaliśmy kalkulator teraz. No rozumiesz, o co chodzi, że po prostu iPhone, że Apple się kreuje na takich ludzi, którzy zaraz mieliby nie wiadomo co wymyślić, teraz nie wiem, jakiś komputer kwantowy, a oni po prostu wychodzą i dalej dodają, mówią, że o, tutaj zrobiliśmy taki myk.
Znaczy ja ci powiem tak, generalnie rzecz biorąc, dla mnie, z mojej perspektywy, osoby, która jest w tym środowisku Apple'a dłuższego czasu już, uważam, że ta prezentacja, znaczy oni w ogóle jakby mają, mi się wydaje, że oni mają wywalone już na użytkowników segmentu Pro, czyli Pro i Pro Max, bo wiedzą, że ci użytkownicy i tak kupią te telefony.
O, ja jestem tak już... No mów. Mhm.